O, zobaczcie, małą białą widać. Schowała się. O, jest tam. Ona wygląda tak w wodzie, jakby przezroczysta była. Kolor jej, no, ciała jest taki podobny do koloru wody. I tylko ma takie zarysowania białe. <laughs> Góra, pyszczek, <clears throat> troszkę dół. Tak wygląda jak sumik szklisty, chyba tak się nazywa. Z akwarium pamiętam. O, ważki sobie chyba składają jaja, nie? Nie wiedząc o tym, że nic z tego nie wyjdzie niestety. Nic z tego nie wyjdzie, ważko. Witam wszystkich serdecznie. Witamy w kolejnym dniu. Ciepłym, słonecznym. Co prawda jakieś tam chmurki się walają dzisiaj po niebie, ale jest ciepło i słonecznie. Na godzinie dwunastej, na godzinę dwunastą zobaczymy, ile jest stopni. <clears throat> Także jeszcze spodenki. Cały czas się boję. dwadzieścia pięć stopni. Jeszcze cały czas się boję zajrzeć do szafy i sprawdzić, jak tam moje dżinsy. <laughs> Czy nie trzeba będzie kupować następnych. <clears throat> Ale nic, dzisiaj jest taki szczególny dzień. Jedziemy do Symferopola. Do Symferopola. Dzisiaj mamy dzień Oksany i Jeleny. Także zaraz wszystko Wam opowiem, o co chodzi z Oksaną i Jeleną. Zapraszam na kolejny odcinek U Polaka na Krymie. Trzymajcie się tam. Pa! I zanim, zanim przejdziemy do Jeleny, Jeleny i Oksany, muszę tutaj na wstępie, kurde, jedną ręką. Na wstępie muszę tutaj po, pozdrowić kolegę z Liverpoolu. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem, kurde. Jest chory i życzę mu jak najszybszego powrotu do zdrowia, bo przecież jest dużo jeszcze do zrobienia. Mam nadzieję, że się spotkamy. Także Rafale, lecz się tam, pilnuj, dbaj o zdrowie, żebyśmy mogli jeszcze tutaj razem grilla zrobić, bo czekam na ciebie. Myślę, że zrealizuje się to kiedyś. Także dużo zdrówka dla ciebie i dla rodziny. Trzymaj się tam i wracaj szybko do domu, jeżeli jesteś jeszcze w szpitalu.
Także tyle do Rafała. Wesprzyjcie Rafała też w komentarzach, bo naprawdę dobra dusza na moim kanale. Pozdrawiam Cię, Rafał. Jeszcze raz Twoją żonę i Twoich dzieci, Twoje dzieci też. Trzymajcie się tam. Nara. Dobra, jesteśmy. Wyjeżdżamy, czekamy na żonkę. Mam nadzieję, że wszystko zabrałem. Jelena i Oksana. Oksana mieszka w Symferopolu i tam też pracuje. Pracuje jako administrator w pewnej restauracji. Dzisiaj tam zajrzymy, czymś się tam ugościmy. Zobaczymy, co mają tam dobrego do zjedzenia. Sponsorem dzisiejszego obiadu jest Jelena, która się skontaktowała ze mną i no taką dała propozycję, czy byśmy mogli odwiedzić jej córkę. E, Jelena mieszka w Polsce od siedmiu lat, a Oksana wylądowała w Symferopolu, miała tutaj szkołę, no i tak tutaj się została. Pracuje, wzięła ślub i dzisiaj taki łącznik zrobimy na naszym skromnym kanale Matki i Córki, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni. Zawsze to jakieś urozmaicenie i duża przyjemność, że można poprzez nasz kanał przekazać drobny prezent dla Oksany. No i co? Będziemy tutaj z Oksaną sobie porozmawiamy. Myślę, że miło spędzimy czas. Zapewne ona dużo też czasu nie będzie miała, ale samo to, że akurat pierwszy raz się tak złożyło, że możemy poprzez nasz kanał jakby to złączyć dwie osoby, matkę i córkę. No wiadomo, że dzisiaj to jest technika taka, że <laughs> one rozmawiają z sobą codziennie, kontaktują się, ale to już jest troszkę na innej zasadzie. Jelena wpadła na taki pomysł i dzisiaj jedziemy i dziękuję Jelenie za sponsorowanie dzisiejszego odcinka. W sumie przejazd i, i jakiś tam obiad sponsoruje Jelena, która mieszka w Mazowieckim. Także pozdrawiamy Cię gorąco. No i co? Jak będzie coś ciekawego w trakcie jazdy, czy też w Symferopolu, oczywiście będziemy Wam też zdawać relacje. Teraz czekamy na Elizę. Ruszamy na pociąg. Pociąg mamy o godzinie dwunastej. Jedziemy dalej do Symferopola i tam już znajdziemy restaurację i pójdziemy się gościć w niej razem z Oksaną. Mam nadzieję, że znajdzie trochę czasu, bo jest w pracy w tej chwili i troszkę sobie pogadamy. Także jeszcze raz Jelena dziękuję.
I życzę zdrowia Tobie też i żeby Ci się w tej Polsce tam układało jak najlepiej. No i oczywiście mam nadzieję, że kiedyś się na Krymie spotkamy, no bo jakby inaczej. Trzeba i tak. Eliza kurtkę sobie wzięła. Widzę. <laughs> Myślę, że zmarznie, ale jest, jest taka gorączka.
Привет.
Co, zamarzniesz?
Не, ну обратно вдруг будет дождь.
Priwiet. No, może być.
Хорошо. Спасибо. Моя заколочка, я ее потеряла, красненькая.
Lonia zostaje w domu. Lonia ma wakacje jeszcze po praktyce. Trzy miesiące praktyki miał, teraz ma dwa miesiące wakacji, jeszcze miesiąc ma wakacji, później pójdzie do szkoły. Uczyć się dalej. Później jeszcze praktyka już w następnym roku i tak w kółko, wiecie jak to jest. A my już odpalamy, śmigamy.
А мы уже отучились, да, Роберт? <laughs> В своей жизни.
Tak, no już...
Смотри, какие тучи.
O, jakie chmury, a my, ja tu nic nie mam kompletnie dla siebie. A tam takie, a tam takie chmury idą, ponoć ma deszcz padać w Symferopolu w tych godzinach, jak zajedziemy, no zobaczymy, czy tak się sprawdzi.
Ну, тебе будет легче.
Także chmury idą na nas tu. Mikrofon, ale telefon, żebym wziął. Jest telefon. Telefon, najważniejszy telefon. Także gonimy, proszę was. Jedziemy sobie powoli, jak zwykle. Nie śpieszymy się. Jutro zaczniemy jakieś prace. Na razie syfon w kuchni działa. Ktoś tam napisał, że za wysoko jest odpływ. Tak, za wysoko jest odpływ. Źle było to zrobione trochę i trzeba będzie to poprawić, bo będzie się zapychać cały czas. Jest za wysoko, dlatego że nie wiedziałem, że te, że te syfony są tak nisko po prostu. Myślałem, że jest o, o wiele wyżej to wszystko, no i taka dupa trochę, nie? Za przeproszeniem, ale nic, no. Wszystko się da poprawić, naprawić. Kiedyś to zrobimy. Hmm. Także lecimy, pozdrawiamy was. Jedziemy na Symferopol.
На ветке.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Znaczy na miejscu. Na dworzec kolejowy przyjechaliśmy. Bierzemy plecaki i idziemy dalej. A, to drzwi zamknąłem. A one się nie otwierają automatycznie. Tak to wygląda. Okej. Przypnij to. Spojrzę na zegarek. Czy to ja zakrył? <laughs>
Смотри, вот. Мода туристичная. Также обсыпала помнишь?
Idziemy na stację. Bilet kupujemy. To dwunasta dwadzieścia, no? A jeszcze mamy dwanaście, dwadzieścia minut. Także na spokojnie. Dzisiaj mieliśmy jechać o dziesiątej, ale ja wstałem o dziewiątej piętnaście i co? Już sobie odpuściłem, bo ja nie lubię na szybkiego wszystkiego działać. No dobra, na razie. Pa.
Чуть темненькая на светлом фоне.
Przyjechaliśmy. O, akurat dzwoni, tylko nie wiem, na którą godzinę ten dzwon. Ale to jest... Czas pokazuje zły, bo to nie jest za piętnaście druga. Bardziej za piętnaście, piętnaście po pierwszej. Jesteśmy w Symferopolu, przypomnę. Parking niewielki. Trolejbusy, kasy, autobusy. Tutaj nie byliśmy, a teraz musimy iść na drugą stronę akurat. Przedostać się, bo ta, ten dom, dom handlowy jest tam po drugiej stronie, a my tam jeszcze nie byliśmy. Dlatego wchodzimy teraz schodami.
Получается, стоит, стоит, Артур смотрит на Сережу, и Сережа так сидит такой, типа...
Ладно, я тебя заскамлю.
Przymocowałem ten yy, kamerę do plecaka. Zobaczymy, jak to, jak to wyjdzie.
Они по фамилии, имя, отчество.
Idziemy przez most. Ja myślałem, że tam od razu ze stacji wyjdziemy i sobie przejdziemy spokojnie, ale niestety nie. Dobra. Teraz już włączyłem ten, gdzie obłoka. Wszyscy się dzisiaj zachwycają tymi e, chmurami.
Дорога облаков.
Kurde, tak rzadko mamy chmury, że nawet kobieta zachwycała się w pociągu chmurami. Proszę, jakie piękne chmury. Nawet zdjęcia robią, zobaczcie. Zdjęcia robią chmur. Tam też.
Угу. Привет. Я тоже хмур.
No dobra, całkiem to wygodne jest, powiem wam. Z tym plecakiem. Po prostu mam ręce swobodne. I w sumie tak nie widać tej kamery, chociaż ona jest spora. Sporo wystaje, ale nie rzuca się w oczy. Mikrofon jest blisko.
Чё? Да, конечно, двести шестьдесят эм хуярил, блядь, по МКАДе только.
W sumie idziemy na czuja. Nie wiem, gdzie to iść. Mamy blisko na pewno, ale trzeba trafić. No ładne.
девятьсот метров.
Nam nada Jewpatorijsko.
Патрийское шоссе.
No, a gdzie ona?
Ну вот.
Это ona. Наверное, nie знаю. Znaleźliśmy. Bardzo łatwo. W tych rejonach jeszcze nie byliśmy. Warto się... O kurde, tu ruch duży. A tam są pasy. Źle poszliśmy.
Не перешли, да не там. Пошли обратно.
No nic, będziemy tutaj ryzykować.
Подождем.
No da. Aż światła się zmienią i pójdziemy.
Пока наш światło изменит там.
Dobra. Trrrr. Sio.
Idziemy. Idziemy, testujemy kamerę, tu jakaś rzeczka jest. Na Krymie bardzo mało rzek. Sama taka, co wszyscy ją znają, to Salgir, który też przepływa przez Symferopol. No i dobra, my jesteśmy już na drodze do celu. Wszystko wyasfaltowane, zobaczcie. Przyjemnie się idzie.
Сообщают, где повернуть направо. Дальше я его
Tutaj troszkę ten, chłodniej jest, fajnie. Podoba mi się. O kurde, znowu ktoś z psem spaceruje. Ja to nie wiem, jak to jest. Chyba to takie fatum, że znowu ktoś z psem spaceruje. No dobra, wyłączam się, kochani, jedziemy. Jedziemy z koksem dalej. To nasz sklep. Centrum handlowe, gdzie restauracja jest. Byliśmy tutaj ten, zapytać się o te syfony. On mówił, że w sklepie nie ma co szukać, nie mają takich rozmiarów. Także nie ma co. Trzeba zamówić albo w ogóle trzeba przerabiać na inny diametr, raczej na inne te rury, nie? Tu mieli syfon, tylko by już nie z tymi koszyczkami, w których się śmieci zbierają, nie? O, chyba możemy... Jest przejście czy nie? A jest tam. Ja nie widzę, gdzie tu jest.
Вот, видишь,
A, dziewięć. To nie uspieję. <laughs> Także tak. A mi... Miyagi. A my tam mamy iść.
написано, что это на втором этаже.
No to pierwszy etaż.
Может, там еще.
Ale na razie tam nie idziemy. Na razie tam nie idziemy.
Idziemy po sklepach pochodzić. Ale tam mówili mi, że nie wolno filmować. W tym sklepie. Sushi bistro. Здесь много чего тоже. A tam gdzie kafeszki. Idziemy do Oksany. Prezenty mamy. Dla Oksany. Elena.
Лена.
Samowar.
Сумочка.
Dawaj. Jestem tak głodny już, że umrę zaraz tutaj. Normalnie już mi słabo jest. Słabo.
Вот она и.
Oksana. Słabo mi. Mary Berry. Mary Berry.
А вот смотри, вот она история э, Шар Самовар, вот она.
Samowar.
Самовар, смотри. Тебе и то, и другое.
Конечно. Здрасте.
Oksana już siedzi tam. No, no to смотреть.
Смотрите, у нас тут терминал не работает, наличными оплата.
Jesteśmy. Zaraz będziemy tutaj zapraszać
Тоже самовар.
Oksanę. Gdzieś to może więcej miejsca trzeba było.
Более уединенная. Официанты.
Да, oficjanty, można was?
Да, слушаю вас.
Nie, zakaz na taka один. Самое лучшее блюдо Оксана.
Оксана.
Угу.
Надо ją пригласить.
Нам ее сюда пригласить, Оксану.
Оксану? Все, секундочку.
Да. <laughs>
На тебе вот это.
Oksana będzie. Dawaj, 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 быстро.
Прячь, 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 прячь.
Ona już mnie widziała.
Видела?
Да. <laughs>
Э,
Здравствуйте.
Привет, Оксана.
Здравствуйте, Оксана.
Здравствуйте.
Мы
Привет, Роберт.
Здравствуйте. А, я знаю, да, меня мама предупредила.
Элиза. Привет от мамы.
Здравствуйте.
Сиди.
<laughs> Я чуть-чуть, конечно, на работе, ну да ладно.
Давай, крес, кресло можно здесь?
Да я здесь присяду так. Как у вас дела?
Привет, как вы?
Ой, <laughs> так не...
Привет от мамы.
Блин, мне стыдно. <laughs>
Мы приехали специально для вас.
специально для тебя приехали к тебе.
Спасибо, спасибо большое.
Будем спрашивать будем вас сегодня.
Да, мама предупреждала, что вы приедете. <laughs>
Это подарок.
Ой, спасибо. А зачем?
Пожалуйста. Это от мамы и сладкий от нас.
<laughs> Ой, да, маме. Спасибо большое. Я маму не видела пять лет.
Так как свадьба была.
<laughs> Спасибо большое, спасибо.
Да.
Как у вас дела?
Но у нас-то у нас. У нас, у нас ты можешь смотреть каждый день нас.
Это у нас, как обычно. Да, по
Как у тебя
Было
видео мы живем.
без.
бы у меня время смотреть.
Но неважно.
<laughs> А я думаю, что-то улыбаетесь, думаю, лицо какое-то знакомое. Вы заходите, улыбаетесь.
<laughs> Но я уже тоже вас, мама отправила фото,
Я думаю, кто <laughs>
Фотографии.
Да, а, а.
потому я вас сразу так. Я думал, что вы где-то в офисе сидите.
Ну, мама много, мама много о вас рассказывала. У меня просто нет времени тоже сидеть в интернете.
Понятно.
Но мама много о вас рассказывала хорошего.
<laughs> И как?
Очень много. Она любит, любит смотреть.
I kept our photos, I just hid them away. So when I'm over you, I'll look and say, don't be sad that it's over, just be happy that you got to hold somebody's heart, even if it wasn't for very long. I keep our memories in the back of my mind. So as I age, I'll remember the time When we didn't look too far in front of our own eyes, 'cause being young something our parents told us would fly by.
Мама, спасибо большое.
Rozmowa się klei, wszystko idzie. Super dziewczyna. Oksana, tematy wspólne i wszystko idzie dobrze. Zamówiliśmy tutaj z polecenia zupkę japońską jakąś. Nie wymówię tej nazwy, bo nie wiem. Później mam, może napiszę, co to jest. I takie kotlety z krewetki i, i z czegoś jeszcze.
Чего еще?
Z krewetki i coś jeszcze. U Elizy też zupa. Jakaś też nie. Kiang, kiong, kiong.
Это суп из э, курицы и сыра.
No, z kurczaka i z sera. A tu są krewetki, o. Krewetki, czyli ostra. Zupa ostra. Miodzio. I tu jakieś makarony są. O, Eliza sobie zamówiła.
Макароны с креветками и курицей.
Z orzeszkami.
Тоже креветки и курица.
Ech, kura też tam jest.
Но мне нравятся тарелочки, Роберт.
Także, no tak.
Смотри, она какая необычная форма, как будто бы большая ракушка.
Tak przyjemnie się dotyka tego wszystkiego, wiecie? Przyjemnie się dotyka. No nic. Także jemy, jemy. Oksana poszła, dała nam tutaj zjeść. Zaraz przychodzi i będziemy dalej rozmawiać. No, wszystkiego nie nagrywam, ale jest super. Elena, fajna dziewczyna. Także możesz być dumna, że sobie daje radę. I cały czas jest zajęta. Tak pracuje dziewczyna. No. Także tak, trzymajcie się. My jemy dalej. No i co? Trzeba jeść. I co? Pojedliśmy, jestem najedzony, senny, nic mi się nie chce w tej chwili. Wszystko przeszło. No i zaraz wracamy do domu. Posiedzimy jeszcze trochę, zaraz Oksana przyjdzie i pogadamy i wracamy do domu.
We're not young forever, but when we were together, time slowed down. And we didn't have forever, but I didn't mind whenever you were around. I guess I didn't know what I had found. I left Those thoughts with the man I left behind. So as I move on, I won't waste any time thinking about what could have been, but never really was. More than a flame.
No nic, rozstaliśmy się z Oksaną. Myślałem, że tu już ciemno na dworze. Gdzie tu nam iść?
Нам туда.
A, tam. I co? Wzięliśmy Leonidowi hamburgera. I co? Pojedziemy do domu. Ale jeszcze nie jest ciemno, także możemy coś nagrać. Ewentualnie. Było bardzo miło. Super. Dziewczyna obrotna widać. Daje sobie radę. Nie przejmuje się niczym. Nie narzeka, tylko idzie do przodu. I takie osoby zawsze sobie poradzą. Także tak, lecimy. Mamy czterdzieści minut do, do pociągu. A może już mniej. Już jesteśmy na dworcu. dziesięć minut i zaraz przejdziemy przez bramki, kontrolę i wsiadamy w samochód, w samochód. Pociąg. Jedziemy dalej. No nic, nara, trzymajcie się.